Where exactly are you sending me on my date with Thor?
A SHIELD research submarine.
A research vessel covered with weapons. Well, that's deceptive labeling.
Uh, that is not our research sub.
Whoa! Huh? Don't tell me. You got here on a really long spider line.
Uh, no. <laughs> You're not the only one that can fly. Compliments of Mister Nick Fury and S H I E L D.
You know, I could fit you with a rocket-propelled iron suit if you like.
Mm, sounds heavy.
Dobra.
Ugh, made stop.
Jesteśmy.
Mess.
E, jesteśmy w kolejnej misji. Jesteśmy właśnie na takim e, statku. Pamiętam tą misję dosłownie na pamięć. Jakbyście mnie zapytali, co się działo w tej misji, to ja bym wam wszystko dokładnie opowiedział, bo pamiętam tą misję na pamięć. Bardzo dla mnie pamiętna misja, e, lecz no wiecie, trzeba udawać, że nie wiem, że nigdy nie grałem w tą misję.
A sharp object to trigger this.
E, no żartuję. E, co musimy, musimy tutaj zrobić? Mówię, abym nie, nigdy w to nie grał. Musimy tutaj coś zrobić. E, to, to tutaj, ten ogień ogarnąć. To będzie coś dla Spidermana i tam jest chyba nawet Stana Lee. Tak, jest tam Stana Lee, ale tam potrzebny będzie Magneto. Więc sobie tego nie ogarniemy. <laughs> Przynajmniej nie w tym etapie tej gry. Dawaj, rozbijaj to. O. No i co my musimy tutaj zrobić? No, udajemy, że nie wiemy, że nigdy nie grałem w tą grę. Dobra, sorry, odbijam mi po, trochę po wczorajszym odcinku, wiecie. W wczorajszym odcinku mi tak odbijało strasznie, a dzisiaj jeszcze bardziej. Dobra. Tak, tak. Chyba pamiętam ten schemat na pamięć, ludzie. No i oczywiście. Udało się! Wow! Udało się nam to zrobić.
Try using your laser to cut a shape out of that.
My spider sense again. What is it? My spidey sense. Something close by.
Aaa! Sorry. Nie wiem, co ja odwalam dzisiaj. Dobra. Yy, otworzyły nam się wrota, chyba. O, niebieska moneta, a jest fioletowa, nie ma fioletowej. Lecimy sobie dalej. Właściwie to na, na pajęczynie. Sobie lecimy.
My spidey sense. Something close by.
Spidey Sense, Suffer kurde,
Good job, Spidey.
sorry. Eee, czy musimy tutaj rozwalić? Nie, dobra. Eee, lecimy sobie dalej. To będzie tor potrzebny na pewno. Ciekawe, ile dzisiaj będzie ten odcinek trwać. W sumie tamten trwał trzydzieści minut. Tak prawie każde. Prawie każde. Eee, ale zawsze mówię, że o wow, ale ta misja była krótka. What the hell. To ciekawe, jak będzie z tą misją, którą znam na pamięć. Dosłownie wiem, co zrobić w każdym momencie. Ja wiem, gdzie jest tajny minikit schowany. Taki, którego możecie nie wiedzieć. Ale to zaraz, bo trzeba będzie tam dojść. Dojść, dojść, dojść. Ile monet! Ile monet! Jakie kombo! Dobra, normalnie. Uuu, monety razy trzy na niebieskiej monetce. E, tutaj nie użyjemy tego Spider, Spidermana. E, Kapitana Ameryki, bo nie mam właściwie postaci odblokowanej. E, tutaj będziemy mieli coś dla Ironmana. Sobie tutaj podlecimy, bo wiecie, because why not? I co musimy tutaj zrobić?
Trawler?
To zrobić, to zrobić, to zrobić.
I hope we're not
Aha, dla Tora. Dla Tora musimy sobie tutaj coś zrobić.
Dobra, musimy sobie coś tutaj zrobić. I to uruchomimy i pewnie będziemy teraz łódką sterować. Eee, likuję dosłownie całą misję. Dobra.
My spider sense again.
Teraz tak na serio. Skupmy się na grze, bo pierdolę takie głupoty czasami, że to naprawdę. Otworzymy sobie to, a właściwie to pociągniemy, pociąg, pociągniemy sobie. Coś tutaj na pewno będzie dla Ironmana. A, i to będzie, to będzie właśnie ten minikit, patrzcie. Jakby ktoś był ślepy i nie widział, bo nie wiem, niektórzy mogą być ślepi. Yy, na przykład tak jak ja, przez yy, większość swojego życia. Yy, nie pytajcie dlaczego. Yy, mamy tutaj mini zestaw tak ukryty. Mamy już jeden z dziesięciu. Tak, ten program jeden z dziesięciu, jeden z dziesięciu. Czy jakoś tak. Dwa razy. I będziemy musieli rozwalić to działko. Skąd wiem? Znam tę misję na pamięć. Chyba to trzeba było rozwalić, tak? A to, a to trzeba? Bo to jest jakieś takie dziwne. A nie, nie trzeba. Dobra, to jest luz. To jest luz. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, no to i będziemy musieli sobie zrobić to. Otworzy nam się przejście dalej. Skąd to wiem? Bo w to grałem. No, no i tak, e, wiedziałem, bo jestem w końcu mega mądry, bo mam duży mózg. E, e, nigdy. E, otworzy nam się przejście i teraz będzie chyba cutscenka i teraz właśnie będzie ten, e, nie, nie mogę powiedzieć kto, ten, którego mówiłem na samym początku odcinka. E, dobra, powiem. Modok. No, Modok. Lecimy. A i tak tutaj zobaczycie, że to będzie Modok, bo... Aha, nie będzie cutscenki. No to jest nasz Modok. <laughs> Zajebista postać.
I am designed only for conquest! Nothing can penetrate my psionic force field!
Zajebista postać. Naprawdę. Powiem wam, naprawdę. Ile wrogów, ale sobie monety nabijemy na tym. A zobaczycie, co on zaraz będzie robić. O, teraz. A, dobra, jeszcze nie teraz. Jeszcze później.
Kurde, ile mam monet! Ile monet z tego leci? Uuu. Dobra, musimy go rozwalić. Zdecydowanie. No. I teraz będzie on srał dupą. Patrzcie. Jep.
No! My power is draining! He's down. Attack!
Ale sobie monety tym nabijamy. O człowieku.
I am not done yet!
I am Modok.
Here I go again!
<laughs>
Oh no!
O nie, spaliłem się, w sensie tego. Spłonąłem, spłonąłem, tak, żywcem spłonąłem. E, wyleciałem poza mapę. Ja chcę jeszcze pozbierać monety.
I can't believe this! You're such a disappointment!
Proszę, dajcie mi jeszcze monety. O, wróciłem! No i dobrze, że wróciłeś, bo chcę sobie zrobić wyznawcę na fulla. Jest wyznawca! Uuu! To teraz tylko pokonać tego dziada. I będziemy w niebo wzięci. <laughs> No i co? No bo muszę akurat ten jeden raz zginąć. I zniszczony. Cutscenka.
He just stole our sub.
I cannot call down any lightning inside this vessel. We're trapped.
Worry not, Thor. My telekinesis can separate water molecules.
Halo? Jestem, działa mikrofon.
Never saw this coming.
E, lecimy dalej.
Jean, how long can you keep this bubble stable?
Mamy teraz Jean. Już tym razem tą oryginalną, nie tą podróbę.
Now, but my power is focused on this force field.
Dawaj, w Jean się zamienimy. No dawaj.
Keep me safe.
Aha, nie mogę się w nią zamienić. Nieźle.
So far underwater, protected by the mind of a mere mortal.
To jest niezłe. Hmm, co my musimy tutaj zrobić? To rozwalmy. Coś nam to da? No to... Ma, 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 da, da, da nam to coś. I wcale to nie jest tak, że wiedziałem to od początku, że tam, że, że tam jest dla Thora coś. Nie. Zrobiliśmy sobie tornado. Zbudujemy sobie to. I to nam da przejście dalej. Wcale tego nie wiedziałem wcześniej. A jeszcze... What the fuck? Co ja muszę z tym zrobić? A, jeszcze muszę Spidermana użyć.
My spider sense.
To jednak nie pamiętam dokładnie tej misji.
Incoming!
Luzik.
Must be around here.
O, mnożnik.
Keep them off.
Ale nam na, namnożnikowało. O, hu, hu, hu. Mnożnik razy sześć na monecie niebieskiej. O, to jest kolejna niebieska. I to tak normalnie będziemy przechodzić tą misję. Ale moneta. Zajebista. Zajebista moneta? What the fuck? Jezu, jakbym mi, jakbym miał...
Jarvis, any sign of that research sub?
Wyobraźcie sobie y, mieć monetę razy sześć i fioletowa moneta.
Doom was inside when the tank blew up.
To jest dosłownie sześćdziesiąt monet.
It appears the vessel may be caught in structure sir. I am detecting another vessel not too far away from your coordinates.
Sam, sama taka jedna moneta to jest dużo, a, a, a razy sześć to jest kurde ogromnie dużo. Dobra, F. I strzał. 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 O, minikit, tam jest minikit, ja chcę minikita. Dajcie mi minikita. Dobra, słuchajcie mnie. Halo, halo. E, właśnie, e, wiecie dlaczego tak mnie e, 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 słyszycie tak głośno? Dlatego, że ja sobie przykładam, e, ja już to mówiłem ogólnie, ale dla nowych widzów mówię, co dopiero dzisiaj obejrzeli mój film pierwszy raz. E, przykładam sobie mikrofon czasami do mordy. E, dlatego, by sprawdzić, bo ja mam w Windowsie taki, tak, takie coś, że słyszę swój własny głos jakby z włączonego mikrofonu.
Jak teraz coś mówię, halo, to słyszę normalnie w słuchawkach to, co mówię z mikrofonu. Yy, bez żadnych skryptów czy skrypty, ta normalnie na bany hopa. Yy, nie no, ogólnie yy, taka, takie ustawienie w Windowsie dziesiątce. Jebać się Windows jedenaście, pozdro. Yy, I co? I ja sobie przykładam czasem mikrofon właśnie do mordy, jak teraz. Na przykład pod koniec tak sobie robię. Yy, dlatego, że czasami nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo ja mam nowy mikrofon i tamten szum, szumiał, a ten nie. I jest w sumie trochę poprawione audio, bo wiadomo. Chyba ta jeans trochę się zblokowała nam tutaj, ale już się odblokowała. No, o czym ja mówiłem? A, o audio. E, tamten mikrofon mi szumiał i ogólnie było słabo, a ten mikrofon jest dobry, nie szumi, tylko wiecie, wiecie jak to jest, wiecie, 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 wiecie. Przestery są na pewno, bo ja wam powiem, e, ja mam, bo, bo wy pewnie możecie mieć podstawowa wartość decybeli w O B S-ie to jest e, zero. Po prostu zero F P S tego. <laughs> Ta, F P S-ów. Chciałbym. E, zero, dobra. Niewa- <laughs> Nieważne. Dobra. E, jeszcze raz. Ja mam zero decybeli w tym, w O B S-ie. Się... Wy pewnie macie zero decybeli w Windows... W... Popierdoli mnie. E, wy pewnie macie e, zero decybeli w O B S-ie, a ja mam dwadzieścia sześć, bo ja bym miał zero. To byście mnie w ogóle nie słyszeli, bo ten mikrofon jest aż taki cichy. O, taką kwestię właśnie chciałem powiedzieć. I to już będzie koniec tego e, odcinka. Chyba krótki wyszedł, bo to jest już ostatnia prosta. Właściwie to ja muszę tylko to rozwalić. Cutscenka!
How about you just open the hatch?
Oh, really? With the banging? Really?
Hey, Doc, why do you need all those cosmic bricks?
I don't share my plans with insects.
How about a god, then?
No i krótka misja, w sensie krótka, gdy toną tony. E, agent Aim. Alma, ale mam Aima. <laughs> Jest moja ulubiona postać. Modok! Woo! Modok do kupienia oczywiście. No jakby, bo jakby nie inaczej. Ludziska. Y, poziom był krótki, lecz pewnie będzie długi, y, bo ja mam ogólnie tak, że... O, sprawdziłem znawca. Zapomniałem w ogóle o tym, że mam go. To będą dwa klocki. Wow! E, co chciałem powiedzieć? E, ja zawsze mówię na każdym filmie, że ale ta misja była krótka. Jezus Maria, ale krótkie. Potem się okazuje, że jest trzydzieści minut. A trzydzieści minut to też jest yy, duża liczba. Dobra, cutscenka, zamykam się.
Hey! What's going on? Okay, not good, not good.
You need to mind your manners around a lady.
Now, the only other thing we need is...
Yes, yes, it's on my to-do list.
I know why you're here, Silver Surfer, but I'm still not sure what Loki and Doom want with your boss.
Reed Richards and Hulk are ready to stop Lady Liberty. Are you sure you want Wolverine on this operation?
I know cooperation isn't in his nature, but we need him.
Dobra.
You'll need a plane to follow Magneto and...
Widzowie.
We don't need to say
Zobaczę sobie od razu, ile trwał w ogóle ten poziom. Kurde, jak będzie trzydzieści minut lub dwadzieścia, nie wiem, pięć, to ja nie wierzę.
Wolverine will meet you there.
Uwaga. Alt tab. Nie, shift tab. dwadzieścia dwie minuty. Dobra, no to jest krócej niż myślałem. W sensie, tak to jest da- dalej dwadzieścia dwie minuty, lecz nie jest to już tak długo, jak na przykład było poprzednio. Dobra, widzowie. Dziękuję bardzo za oglądanie. E, widzimy się w następnym odcinku.
I hope those guys are all right.
E, już będzie to jedenasty odcinek, jak my szybko lecimy z tą serią!
It must be weird seeing something bigger and greener than yourself stomping around for a change. Hey, Bruce?
Może sobie jeszcze skoczymy z tego.
Don't worry. We'll take Lady Liberty down and get you back on top in no time.
Z... No. Z tego. Z tego kurde busa. Busa? Nie, helikariera. Sorry, najebany jestem. I to będzie następna misja. Ale tam nie lecimy. E, kto tam w ogóle jest? Czekaj. Obrócę kamerą. No, da dalej, dalej, obracaj kamerą. E, dalej, dalej. Obraca się. Aha, nikt tam, niko, nikt, nikt tam nie stoi.
You guys sure took your time.
O, Wolverine! Wow! Dobra. E, dziękuję wam bardzo za... za, za... <laughs> Sorry. E, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku z LEGO Marvel i co? Hello!